No co budzi wątpliwości?
Ale zgadza się pan z czym? Zgadza się pan?
Jakie konkretne pytanie jest?
Tak. Za czym pan głosował? Usłyszał pan wątpliwości? Za czym?
Głosowałem za rozwiązaniem sprawy, która toczy się już od 5 lat i nie może się skończyć wskutek braku odpowiednich przepisów przejściowych.
Słuchał pan pana Krzysztofa Tytki?
Nie, nie słuchałem pana Krzysztofa Tytki dzisiaj, słuchałem pana Krzysztofa Tytki poprzednio na zespole Bogactw Naturalnych.
Dobrze. Jutro jest głosowanie, więc jeszcze jest czas, żeby zweryfikować dokumenty. Przyślę panu na skrzynkę mailową. Wiem, że pan nie odpowiada, pan mnie przyzwyczaił już do tego. Także proszę, jednak to jest rzecz dotycząca kilkuset miliardów złotych.
Dostałem już od państwa pogróżki tutaj na piśmie, także wystarczy.
Panie pośle, będę pana pytał do końca, tak jak pana Brauna, wszystkich.
Ale o co pan będzie mnie pytał?
<laughs> O to, za czym pan głosował i czy pan rozumie konsekwencje tego, za czym pan głosował.
No to już powiedziałem pan, za czym pan głosował. No tak, głosowałem.
Ale pan nie rozumie ich, ja widzę to, dlatego zachęcam do lektury.
Ja widzę, że pan nie rozumie, albo pan bardzo dobrze rozumie, tylko jest pan lobbystą KGHM-u.
Opublikujemy dokumenty. Dobrze. Panie pośle, ja
Także dziękuję bardzo.
Pan Sośnierz z Konfederacji, który zawsze w każdej orientacji właściwie znajduje się jakaś czarna owca, takie jest przysłowie. Już przedwczoraj po prostu określił, że to nie ma majątku
Państwowego. Państwowego.
narodowego, nie, jest państwowy.
Tak.
Nie ma narodowego majątku, tylko że jest w rękach państwa i to trzeba to po prostu już sprzedać i oddać.
Sprzedać.
Także ja nie dziwię się, że on dzisiaj głosował właściwie przeciwko temu majątkowi narodowemu.
Jest konsekwentny.
Jest konsekwentny.
Ci ludzie, którzy głosują choćby za tą ustawą, którzy ją próbują przeforsować i podszywają się jakoby pod opozycję. W czym oni się różnią? Czym się w tym momencie różni Konfederacja od PiSu czy od Platformy? Przecież tak samo, można powiedzieć, oddają nas za bezcen nasz majątek. A tu już przykładem jest ujawnienia się, jest wypowiedź pana Sośnierza. No ewidentnie, co państwowe, to co zdobyliśmy, co nasi rodzice, dziadowie zbudowali, to jest nic nie warte, bo państwowe to jest niedobre.
Pod młotek.
Pod młotek. To jest, krótko mówiąc, postawa antypolska, antynarodowa. I proszę na takich ludzi nie głosować, nie wierzyć im. Chociaż ostatnio na tych zespołach roboczych to pan Brau się zachowywał z taką wielką wobec nas kurtuazją, że pozwolił każdemu się do końca wypowiedzieć, że te dwie komisje razem trwały, te dwa zespoły prawie 8 godzin. Każdy mógł się wypowiedzieć, każdy ma prawo. Tylko co z tego wynika? Tylko co z tego wynika, jeśli głosują przeciwko nam? Bardzo dziękujemy za takie stwarzanie nam tych... Tak, rozgrywanie nas, zmęczenie, bo po 8 godzinach to już sami chcieliśmy zakończenia tych obrad, bo one do niczego nie prowadzą. Nas interesują konkretne głosowania. Bardzo dziękuję.
No to nie jest prosta rzecz dostać się na taką komisję. Zresztą, gdyby nie tutaj wcześniej wspomniane przez kolegów media, skąd byście Państwo o tym wszystkim wiedzieli, gdyby nie nagłaśniana przez nas, przez Tobiasza, przez cały zespół, taka potężna praca pana Tytko i osób wspomagających pana Tytko, przecież wy byście Państwo z tego nic nie wiedzieli, żadna telewizja by wam o tym nie powiedziała. Nawet byście Państwo nie wiedzieli, o czym my dyskutujemy, znaczy nie mówię, że tylko my, ale wszyscy, którzy tutaj w tym wszystkim brali udział. Tak.
Sprawa dotyczy dwóch firm z kapitałem zagranicznym, bo musicie Państwo zrozumieć, że i Miedzi Copper Corporation ze 100% kapitałem prawdopodobnie kanadyjskim i KGHM, gdzie Skarb Państwa ma już tylko 30% swoich akcji, więc, bo mnie to rozprasza, nie?
Proszę mówić.
Więc dzisiaj była świetna okazja, ażeby unieważnić, nie nowelizować tej sprawy i automatycznie sprawa przydzielania koncesji tym dwóm podmiotom byłaby rozwiązana. Złożyły wnioski, wnioski zostały przyjęte, wnioski zostały uchylone, sądy poszczególnych instancji odwołały i proszę Państwa, to by oznaczało, że można by w tej chwili na te same obszary koncesyjne powołać narodową spółkę wydobywczą, polską już, i te koncesje spożytkować dla celu całego społeczeństwa.
Jeżeli tam był wynik chyba dzisiaj 19 do 9 chyba, o ile dobrze pamiętam, i tak jak już wcześniej mówiłem, chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to były głosy PiSu i Konfederacji, więc ja po raz kolejny do Państwa apeluję, bo to jest tak istotne, to jest tak ważne. Zwróćcie Państwo uwagę na Konfederację. I to nie jest to, że my Państwu to tłumaczymy lub jesteśmy przeciwnikami Konfederacji, bo też mieliśmy jakieś nadzieje związane z Konfederacją. Proszę zwrócić uwagę, kim są, co robią, kogo popierają i jak postrzegają nasz narodowy interes. Nasz narodowy, polski interes. W czyim imieniu działają, co robią dla nas, co robią dla przyszłości, co robią dla przyszłych pokoleń, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków. Szanowni Państwo, ja tylko apeluję, żebyście nas wspierali. Zbliżają się wybory. Proszę zwrócić uwagę, czego się nie robi przed wyborami. Obiecuje się jedno, drugie, trzecie, po prostu wszyscy są wspaniali. Obojętnie jakie wybory, prawda? Jeżeli wybory już przejdą, miną, proszę powiedzieć, znacie Państwo przypadki, żeby po wyborach spotkać się z jakimś posłem, tak jak się spotykacie, tak jak posłowie się pokazują, obiecują. Czy ktoś się z wami spotkał po wyborach?
Ja nie słyszałem w takich przypadkach, żeby były organizowane spotkania po wyborach.
Poseł Robert Majka, poseł Jarosław Sachajko, no chyba kilku może innych.
Wyjątki? No wyjątki, tak, prawda, tylko że poseł Majka już nie jest posłem, tak?
Przypadek?
No właśnie, dlatego, że chyba był jednym z posłów, który chyba najbardziej nagłaśniał sprawy nasze polskie, na które też również nie otrzymywał odpowiedzi, jeżeli składał jakiekolwiek interpelacje z wyjaśnieniem i oczywiście kierował te wszystkie interpelacje, jak nie do prezydenta, to do premiera. I żadna z tych osób pełniących obowiązki premiera i prezydenta po prostu nie udzieliła odpowiedzi posłowi Majce, tym samym nie udzieliła odpowiedzi nam.
Zasobów naturalnych wypowiadają się przeciwko nam, przeciwko narodowi polskiemu. Niby przyjmują do wiadomości nasze uwagi, nasze zastrzeżenia, nasze lęki, ale uzasadnione. Oni głosują przeciwko nam. Jest to jakaś schizofrenia. Tu z jednej strony nam mówią, że będą pomagać nam bronić. Na zarzut, tak, przyszedł pan Sośnierz, który uważam nie powinien w ogóle piastować tego urzędu posła, ponieważ on się wypowiada przeciwko państwu polskiemu.
Był tylko jeden, tylko Sośnierz przyszedł.
Jeśli on twierdzi, że przeciwko narodowi polskiemu, ale powiedział dosłownie, że to, co państwowe, to trzeba sprzedać, bo to jest nic nie warte praktycznie.
Przeciwko narodowi, bo to nie jest narodu, nie należy do narodu.
To nie jest narodu, nie należy do narodu. Absurd. Morze krwi się wylało o to, żebyśmy mieli państwowość. I on też korzysta ze struktur państwa polskiego, jakim jest Sejm. I bierze za to pieniądze. I śmie coś takiego nam mówić.
Od narodu, od podatków.
Od narodu bierze, od nas podatników. Dziękuję, Nabilu, że wspierasz tutaj mnie w tym. I to nie jest moja mądrość, ale to my się dzieliliśmy tym, jesteśmy tym oburzeni. Pan Sośnierz jest wychowankiem pana Korwina-Mikke, który wyspał się na jednej z tych naszych połączonych, można powiedzieć, zespołów roboczych i później zabrał się i poszedł, nie odpowiada za swoich ludzi. A wiemy, że to jest owoc jego pracy co najmniej 30-letniej, bo był za